Dokładnie tam jest. Polaryzuje niebo. Jest. Dzień dobry, kochani. Dawno pleneru nie było, co? Jadę sobie właśnie nową obwodnicą zewnętrzną, a jadę na Trzcianę upolować młyn wiatrowy. Także dzisiaj taki jednozdjęciowy vlog, moi drodzy. Tylko zły jestem, bo mi akurat chmury spierdzieliły w miejscu, gdzie będę miał, gdzie powinny być nad młynem wiatrowym. Kochani, dokładnie tam jest ów młyn wiatrowy typu koźlak. I jego chcę sfotografować. Niestety, zobaczcie, tu mam piękne chmury, tam mam piękne chmury, a tu nad koźlakiem nic. A chciałem zrobić na długim czasie naświetlania z rozmytymi chmurami, przy takich długich cieniach jeszcze. Trudno, no nic z tego pod tym względem nie będzie, więc robimy bez długiego czasu naświetlania. Robaczki moje kochane, na obiektyw od razu zakładam filtr polaryzacyjny. No bez niego no to takie niebo byłoby dosyć mdłe i barwy nie teges, a z polaryzacyjnym będzie o wiele lepiej. Tylko widzę, że jeszcze w aucie zostawiłem pierścień magnetyczny i on mam chyba go tak na 50 jest założony. Także odkręcam ów pierścień, bo bez niego no to raczej zdjęć bym nie zrobił. Znaczy zdjęcia bym zrobił, ale nie mógłbym zamontować filtra. Jest. Nakręcam nasz pierścień na obiektyw, a będę fotografował na Nikkorze 80-200 ze światłem 2.8. I teraz, kochani, zakładam filtr polaryzacyjny. Hop. Teraz, kochani, wyłączam sobie automatykę. Przechodzę na ręczne ostrzenie. Od razu ustawię sobie przysłonę 4,5. Tak, myślę, że 4,5 nam wystarczy. Nawet dam troszeczkę mniej. Dam na 4. Dlaczego? Dlatego, że chcę troszeczkę odciąć nasz młyn wiatrowy od tła. Także, kochani, 4 przysłona, czułość niech będzie 100 ISO. I teraz sobie ustawię. Jestem na pomiarze centralnie ważonym. Na średnią mi wychodzi 1/640 sekundy. Natomiast, moi drodzy, zrobimy sobie na 1/1000 sekundy lekkie niedoświetlenie, takie według światłomierza 0,7 EV, to w niczym nie przeszkodzi. Ustawię sobie też od razu samowyzwalacz.
Będzie wygodniej, nie będzie mniej poruszeń. Dobrze, teraz przejdę sobie do podglądu Live View. Na takie lekkie przechylenie w niczym mi nie przeszkadza. Sobie tak wyłączę. Myślę, z jakiej ogniskowej go tutaj ustrzelić. No tutaj mam ten ugór taki, to pole. Ono jest mi totalnie niepotrzebne. Tutaj są bramki, bo mamy tutaj boisko jakieś piłkarskie, takie dziecięce. Myślę, że na 200 mm go ustrzelę. Ułożę go, wyłączę sobie jeszcze tak dodatkowo linię siatki i ułożę go gdzieś mniej więcej o tym miejscu w moim kadrze. I tak myślę będzie bardzo fajnie. Przybliżam sobie na nasz młyn wiatrowy i ostrzę ręcznie, kręcąc pierścieniem od obiektywu. O, i tak będzie cacy. Moi kochani, jak zauważyliście, to tam jeszcze ktoś wypala jakieś śmieci czy liście. I czekam, aż ten dym pójdzie też na tą stronę. Tak jeszcze dodatkowo odcinając mój młyn wiatrowy od tła. I moi drodzy, co jeszcze zrobię teraz, to z powrotem przejdę do podglądu Live View i obracając filtrem polaryzacyjnym spolaryzuję niebo. Ach, Osmo niestety to akurat ma słabą łapie ostrość na odległość, ale zobaczcie, obracam filtrem polaryzacyjnym i jak cudownie mi przyciemnia niebo i separuje, a raczej wysyca naturalną barwę jeszcze tam gdzieś jesiennych liści. O, myślę, że tak będzie fajnie. No, moi kochani, do tego wszystkiego wieje dziś okropnie. Ja sobie tu przeprowadzę delikatną korekcję. Czekam jeszcze na ów dym, żeby on tak bardziej poszedł w tą stronę, ale za ten czas zrobię sobie zdjęcie próbne. Fotografia gotowa, ale widzę, że jest jednak za mocno niedoświetlona, więc wpuszczę więcej światełka. Dam tak na 1/500 sekundy. I jeszcze troszeczkę mogę światełka więcej wpuścić. 1/400 sekundy i to mi w zupełności wystarczy. O dobra, teraz troszeczkę wieje bardziej w tą stronę. Robię zdjęcie. Jest super. Wieje przeokropnie, kochani. No, szkoda, że już nie ma aż tak liści na drzewach. No, ostatnie deszcze, które były przedwczoraj, jeszcze wczoraj, wszystko już strąciły, bo jeszcze 2-3 dni temu tych liści było dużo więcej. Do tego jeszcze widzicie, dzisiaj wieje i no jest niefajnie pod tym względem, ale jest cieplutko. Jest cieplutko. Dobrze, kochani, zrobiłem to, co chciałem. Króciutki dzisiaj vlog, nie? Ale pamiętajcie, krótki, to mimo wszystko nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrybować kanał Skrawki Puszczy. Subskrypcja subskrypcją, łapka łapką, ale jeszcze też zapraszam Was gorąco do wsparcia kanału na Patronite.